Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w pierwszym odcinku nowej serii Jak mieć G T A pięć tak jak Kaluch. Jakoś jeszcze zmodyfikuję ten tytuł, żeby był krótszy, ale taka będzie mniej więcej seria. Na czym ta seria będzie polegać? Ta seria będzie polegać na tym, że pokazuję wam, jak, pokazuję wam jak wgrać modyfikacje takie same, jaką ma Kaluch w swoich seriach G T A pięć Prawdziwe Życie. E, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać kolorową mapę, czyli to jest to, co Kaluch korzysta z... Ma taką po prostu kolorową mapkę, tutaj można zauważyć też. Ja wam w dzisiejszym odcinku pokażę, jak to pobrać, ale lecimy tylko z szybką reklamą i lecimy z odcineczkiem. A więc pobieramy naszą, e, nasz plik, e, klikamy OK, ja wam jeszcze dam link w opisie do tego, tego pliku. Wchodzimy na, e, żeby to otworzyć, ekstrakt. Od razu można jeszcze otworzyć program Open cztery. O, poczekajcie, to sobie przyniosę to tylko tutaj. Dobra, teraz sobie tylko zrobimy mały porządek, bo jest mały burdel. Tak, dobra. Teraz tak, to już nam wyeksportowało, czyli to można już zamknąć. I tu mamy nasz pliki. Eee, mamy teraz tak, a, e, odinstalować grafiki kropka E T D, mapy bez nazw streetów i tak dalej. I teraz tak, klikamy w readme i przechodzimy do, e, do tego, co po prostu potrzebujemy, czyli radar zoom też potrzebujemy. Pozwól. Wchodzimy na, żeby pobrać radar zoom. To mamy, to mamy, to mamy. E, I teraz tak, pobieramy jeszcze sobie to, radar zoom. Ja wam pokażę, jak to pobrać, żeby nam to działało. Otwieramy to sobie. Teraz tak, wybieramy sobie obydwa pliki, e, konfiguracyjne i .D L L, Ctrl X, czyli żebyśmy to wycięli. Przechodzimy do G T A, skrypty i Ctrl V. Ja to sobie zamienię, bo już to mam i gotowe. Stronę mogę już zamknąć i teraz tak. E, pobieramy sobie radar zoom, to mamy i teraz tak. Wchodzimy w Open cztery, klikamy Tools, Package Installer, wybieramy sobie nasz, e, Atlas Colored Map i klikamy to.
I klikamy install. Do modów klikamy tutaj confirm i nam się to teraz instaluje. E, to mamy. O, i teraz e, ja to po prostu sobie to też tak zamieniłem, więc wchodzimy w Open cztery. O, widzę, że to się nam już pobrało, więc close. I teraz jak klikamy w mods, update, R P F, X sześćdziesiąt cztery, textures. I tu mamy, e, klikamy edit mode, klikamy na graphics kropka itd, re, prawym przyciskiem myszy, replace i zamieniamy. I to jest koniec. Teraz, czy to działa? Wchodzimy do naszego G T A pięć i ja wam to przyspieszę, żebyście mogli zauważyć, żeby, że nic nie oszukuję, tylko będzie to przyspieszone. Ok, jesteśmy już w naszym G T A pięć. E, teraz zobaczcie, że działa nam mapa, jest kol-, pokolorowana, kolorystyczna. Są nazwy, nie ma oczywiście wszystkich nazw ulic, bo to trzeba na, em, jego stronie, trzeba go wesprzeć, a ja niestety teraz nie mam jak i nie mogę. E, nie mam jak wesprzeć, więc pokazuję wam, jak jest bez ulic, ale jeśli wpłacicie, to macie też z nazwami ulicy. I co? I zobaczcie, że to działa na mapie, minimal, minimalna mapa, mapa też działa. Więc jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, lajka i napisz też koniecznie komentarz, czy Ci pomogłem, czy się spodobało. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Perfect.